Po internecie lata film Macieja Musiała ze Sztokholmu, gdzie patrząc na okręt wojenny Vasa wspomina polskie zwycięstwo w bitwie pod Oliwą. Bardzo mnie cieszy, że treści historyczno-patriotyczne zyskują na popularności u polskich aktorów, ale Musiał wam nie pokazał najistotniejszego z punktu widzenia Polaka elementu tego muzeum. Tak się składa, że byłem tam 2 lata temu i to z ekipą historycznych olimpijczyków, więc jak tam wlecieliśmy, to od razu wszystko obszukaliśmy i patrzcie, co znaleźliśmy. Na tym szwedzkim okręcie, który zatonął w 1628 roku, był wyrzeźbiony z drewna polski szlachcic. Ale to nie wszystko. Patrzcie, jak on jest tam opisany. Już od razu przetłumaczę. Polski wróg. Znienawidzony pies. Mężczyzna pod ławką to karykatura upokorzonego polskiego szlachcica. Według polskiej tradycji oszczerca był zmuszany do czołgania się pod ławką, szczekania jak pies trzy razy i błagania o litość. Rzeźba miała przypominać załodze, w jaki sposób powinni myśleć o wrogu. I wiecie co? To chyba taki wyraz szacunku przez pogardę ze strony Szwedów. Bo w czasie powstawania tego okrętu Polska kojarzyła się Szwedom raczej z batami. Z historycznym pogromem pod Kirchholmem, ze świeżą porażką w bitwie morskiej pod Oliwą, czy z pretensjami polskich władców do ich tronu. Więc śmiało można powiedzieć, że bali się psu braty. A przypominam, że mieli wtedy wielkiego władcę, niejakiego Gustawa II, zwanego Lwem Północy. No, później się niestety dosyć poważnie odkuli, ale miło jest zobaczyć, że w Sztokholmie mieli nas kiedyś za poważnych wrogów, bo kto zna historię, ten wie, że takie karykatury robiono zwykle, żeby zdyskredytować wśród swojego wojska mocnego przeciwnika.